Tak w krótkich słowach.
Kiedy szukałem jakiegoś takiego biblijnego określenia, czym to sympozjum się zajmuje, to przyszły mi na myśl te słowa Pana Jezusa o dobrym Ojcu, który ze skarbca wydobywa stare i nowe. I encyklika 30 lat, jako właśnie to, co zostało sformułowana myśl przed laty, jej przesłanie można by nawet powiedzieć jeszcze bardziej aktualne, ponieważ tych zagrożeń dla życia ludzkiego jest niestety więcej niż było to 30 lat temu. Człowiek posiadł takie wielkie możliwości dzisiaj, gdzie nie tylko chodzi o takie zagrożenie zniszczeniem życia, życie i śmierć, ale no przeróżnymi manipulacjami tego, co właśnie określamy życiem, życiem ludzkim, ale także każdą inną też formą życia. Dzisiaj szczególnie też taka i ochrony przyrody i to aktualność tego przesłania jest niewątpliwie bardzo wielka, natomiast trzeba to odczytywać w kontekście. Nie jest to jakiś tekst, który można przełożyć tak jeden na jeden do tej sytuacji, która była i która jest dzisiaj, ale niewątpliwie wielka inspiracja i ciągle aktualne przesłanie.
W dzisiejszych czasach dużo mówi się o sztucznej inteligencji. Jeden z referatów, zdaje się jutro, również będzie poświęcony temu tematowi. Czy ksiądz dziekan ma też jakieś refleksje dotyczące tego, jak sztuczna inteligencja będzie te kwestie związane z życiem ludzkim w przyszłości ewentualnie, czy już teraz formować?
Tym, na co zwracał uwagę mocno Jan Paweł II, było to, że Kościół, czy w ogóle chrześcijaństwo, takie główne zadanie to jest formacja sumienia. I tutaj w odniesieniu też do sztucznej inteligencji, która przynosi niewątpliwie bardzo duże korzyści dla życia, stwarza też ogromne zagrożenia dla życia. I tym, co pomoże, czy co jest jakimś takim gwarantem tego, że ona będzie wykorzystywana dobrze, to jest ukształtowanie dobre ludzkiego sumienia, bo to jest sposób wykorzystania jest w rękach czy w umyśle człowieka.
Czyli cały czas jest to sztuczne, ale sztuczne nie może mieć sumienia, tylko człowiek. Czyli sztuczna inteligencja powinna pozostać tylko narzędziem w ręku ludzi, a nie mieć na przykład świadomość, a niektórzy twierdzą, że już sztuczna inteligencja ma świadomość, no a już o sumieniu to w ogóle nie ma mowy.
Dokładnie chodzi o to, że człowiek, miejmy nadzieję, że to dalej panowanie nad sztuczną inteligencją będzie miał i ma, bo możemy podkreślać czy znajdować jakieś pewne podobieństwa do inteligencji, czy dużo nawet są ludzkiej, natomiast to jest zawsze narzędzie, dokładnie narzędzie, którego człowiek może użyć dla dobra albo w celu czynienia zła, manipulowania i tym właśnie, co ustrzeże od zła, to jest sumienie, bo prawo dzisiaj też na wiele pozwala, rzeczy, jak słyszeliśmy też dzisiaj w wykładzie, niegodziwych, natomiast tym, co będzie takim gwarantem, to jest dobrze ukształtowane sumienie człowieka.
Dobrze, ja podziękuję, tak? Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.